Ten nie pozwoli.
Jarosław Kaczyński?
Absolutnie. Przecież on się na wojnie, na nienawiści karmi. Ten człowiek jest po prostu już zaburzony tą nienawiścią w stosunku pod śmierci brata, a ten nie, po prostu nie ma swojego zdania.
Mhm.
Jest to człowiek kameleon. Wykonuje wszystkie rozkazy tego.
No bo widzi pan, tutaj z jednej strony Mateusz Morawiecki mówi, że chce zakończyć wojnę polsko-polską, a z drugiej strony Jarosław Kaczyński mówi, że Donald Tusk jest lumpem.
Nieprawda. No bo, bo ten człowiek już nie zna innego języka.
Mhm.
Ten człowiek, wie pan, jak nienawiść wchodzi w geny, w mózg, to człowiek zaczyna jak gdyby wypadać z rzeczywistości. Nienawiść ma strasznie destrukcyjny wpływ na charakter, na zachowanie, na myślenie. I trzeba naprawdę dużo dobrej woli, żeby z w nienawiści. Człowiek z natury jest zły. I dlatego jak uruchomi swoje demony, to one są już nie do opanowania. I ten człowiek już uruchomił.
Mhm. No.
Demony zła, które pożerają, a oni się karmią tym.
Mhm.
Bo i po prostu to są wykonawcy zła. Demona zła. I to jest po prostu, dlatego on tu będą jeszcze większe przekleństwa. Jedno rzecz, ja się tylko jedno modlę, żeby to wszystko nie na ulicy nie wyszło.
Spodobał Ci się ten film? To dopiero początek. Nie zapomnij zaobserwować naszego konta, by być na bieżąco. Do zobaczenia!